Witam serdecznie, dzień dobry, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Zima, luty 2026 w Jaśle, spacerek w niedzielę po kościele, jak zawsze po parku miejskim, po mieście Jaśle. Dzisiaj w niedzielę zawitała wreszcie zima, można powiedzieć. Dlaczego wreszcie? Bo już się ferie w Jaśle zaczęły, także młodzież będzie się cieszyć i korzystać z atrakcji różnego rodzaju, czy na lodowisku, czy na sankach, czy na nartach będą zjeżdżać, bo ferie są 2 tygodnie, także jak widać w lutym zima zawitała. Dlatego, tak jak mówiłem wcześniej, nie ma co się cieszyć, że jest ciepło, że idzie w stronę wiosny, bo luty, jest takie przysłowie, idzie luty, ubierz ciepłe buty, czyli to znaczy, że może jeszcze być zima, może być śnieg, nawet mokry, mimo że to nie jest taki śnieg marznący, proszę Państwa, to jest taki typowo mokry śnieg, co nawet jak przestanie padać, to może stopnieć, a jak przymrozi, to może nawet trochę tego śniegu być i trzymać, bo mamy luty, mamy ferie w Jaśle, no i oczywiście atrakcje na ferie również pokażemy dla Państwa na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice w ramach otwartych ferii zimowych 2026 w Jaśle. Tak się prezentuje Park Miejski w Jaśle w lutym przy spadającym śniegu, białej zimie w Jaśle. Krajobraz piękny. Również jak zawsze pokażemy jasielski rynek. Idzie luty, ubierz ciepłe buty, czyli zima zawitała akurat na ferie. To miejmy nadzieję, że ferie dopiszą, że będzie biało, ale zobaczymy, zobaczymy. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, jak się to mówi, bo różnie może być, może z czasem śnieg stopnieć. Także miejmy nadzieję, że zima dopisze na tegoroczne ferie zimowe 2026 w Jaśle, które się właśnie rozpoczęły, a bardziej zaczną się od jutra, szanowni Państwo. Także, proszę Państwa, pokazujemy krajobraz zimowy w lutym 2026 w Jaśle. No i oczywiście jasielski rynek, jak ładnie Jasło się prezentuje w ramach pierwszego weekendu, początku weekendu ferii zimowych 2026 W Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Życzę udanej niedzieli. No i coraz bliżej, coraz bliżej do świąt wielkanocnych, także luty przeleci, marzec, kwiecień i piękna wiosna. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Miasto Jasło, niedziela, śnieg, zima, luty, początek ferii, pierwszy weekend ferii zimowych 2026 w Jaśle. Miłej niedzieli, dużo zdrowia, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie. Także, szanowni państwo, tak się prezentuje zima, śnieg w lutym 2026 w Jaśle. No i na rozpoczęte ferie życzymy wszystkim mieszkańcom Jasła udanych ferii zimowych 2026, żeby było biało, tak jak dzisiaj. No i zapraszam jeszcze raz, ale tym razem do obejrzenia zimowego teledysku. Oczywiście zagram na akordeonie, no i pokażę jeszcze raz krajobraz Jasła zimą w lutym 2026. To będzie utwór na akordeonie, który zagram, fragment utworu zespołu Skaldowie, Z kopyta kulik rwie. Zapraszam do oglądania i udanych ferii! Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. O, nawet o, gołębie przyleciały w Jaśle, również goszczą, o, koło mnie. Można również dawać chleb gołębiom, jasielskim gołębiom na jasielskim rynku. Także udanej niedzieli, udanych ferii i zapraszam do oglądania Z kopyta kulik rwie. Gram na akordeonie utwór i pokazuję jeszcze raz miasto Jasło zimą od parku aż po jasielski rynek. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ale biało przyszło.